Hej, witajcie, jestem Lukas, witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć Życie Przestępcy. Moi drodzy, z samego początku pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę wraz z subem oraz dzwoneczkiem. Napisz, aby napisać jakiś komentarz, moi drodzy, pod filmem. A my w sumie nie, nie będziemy przedłużyć za bardzo, no bo mamy też sporo rzeczy na myśli do załatwienia. Trzeba na pewno, moi drodzy, transport sprawdzić. Jak będzie z tym transportem broni, czy tam już coś jest wszystko gotowe, czy jeszcze nie ma wszystkiego, bo przydałoby się dokonać już tego transportu naszego. Do tego Ammunition, no bo nie, ukry-, nie ukrywam, że trzeba ten kontrakt wypełnić jak najszybciej, bo nie ukrywam, że czas nas goni. Mamy coraz mniej czasu, a zaraz czas, zaraz będzie już tydzień, który mieliśmy ustalony z tym gościem, więc fajnie by było.
O, siema, to znowu ty.
O nie, nawet mnie nie wkurzaj.
No cześć, piękniusie.
Co tam? Ej, chodź, chodź, poka...
Kim ty jesteś?
To moja siostra.
Cześć.
Drzwi otwórz! Chyba brat, chciałeś powiedzieć.
Nie, to moja siostra, a to...
Z owłosioną klatą i nogami jak chłop.
No i co?
Ale on jest dziwny.
No właśnie, on głupi jest.
Dzień dobry pani.
Widzowie, co tu się odwala?
Ale
Jest
Jak masz na imię?
no nie powiem, posmyrałabym go.
Marlena.
Ty jesteś Marlena?
Oczywiście.
Chodź, pokażę.
Widzowie się boję, co to będzie, ale...
Też ci mogę coś pokazać.
Dzięki. Podziękuję. To za widzowie ludzie, nie? Naprawdę, ta rodzinka tego młodziaka to jest naprawdę, naprawdę patologia.
Patrz. Widzisz to?
Co to za gówno?
Widzisz to, człowieku?
Co to za rzecz?
Elektryko skutero, kurwa.
Tak?
Tak, dałem. Ej, co ty robisz?
A co ty robiłeś? Strzeliłeś mi na samochód, idioto mały.
Nieprawda.
Nie. Chłop, brata ogarnij.
Ej, a ja tego nie podniosę, nie mam tyle siły.
No masz.
Eee, co jest? Uważaj, no, bo się skaleczysz.
Dawaj go, siostra, dawaj go, lej go.
Trafiła.
Ej, nie bij mi siostry.
Odejdź, odejdź, od, odejdź. To jest, jest rodzina wariatów.
No, kobietę będziesz bić. Kobietę będziesz bić.
Ej, mam, mam pytanie.
Jakie?
Dasz mi dziesięć dolarów na, na cukier.
Na co? Ale weź siostrę, czy tam brata.
Kobietę będziesz bić.
Siostra, do domu idź.
Co tu się dzieje, widzowie, jedziemy stąd jak najszybciej, najwyżej ich przejdziemy, ale to jest rodzina wariatów.
dziesięć dolarów?
Dobra, moi drodzy, tak jak już mówiłem, jedziemy na to od razu, na tą fabrykę naszą, zobaczymy, jak tam sytuacja wygląda. Johnny tam powinien na nas czekać, Lukas z nim się umówił wcześniej, żeby tam podjechał. Dajcie też znać, widzowie, co sądzicie o tym samochodzie, który kupiliśmy w poprzednim odcinku, bo wydaje mi się, że to jest dość spoko opcja dla nas, bo jak sami widzicie, to auto może i rzuca czasem, ale to nie zmienia faktu, że to się da nauczyć, wyczuć ten samochód, bo nie jest jakoś ciężko tego, to wszystko kontrolować, więc widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym samochodzie sądzicie, bo ja uważam, że jest to dość dobry samochód dla Lukasa, zwłaszcza jak go stuningujemy jeszcze, widzowie. Już mamy niedaleko na firmę, więc nie ma co jakoś tak gazować. Jeszcze chłopaki muszą to popakować, o ile tam wszystko jest gotowe. Zrobimy dopiero na miejscu, bo nie chcę też dzwonić do Johnny'ego, żeby go nie stresować w razie czego, widzowie. Czy ktoś z pracowników jeszcze jest na firmie, widzowie. Dobra, widzowie, powoli dojeżdżamy. Swoją drogą mam w planach jeszcze dzisiaj coś załatwić na pewnym miejscu, ale to zobaczycie nie, niebawem, widzowie, bo nie daje mi pewna rzecz spokoju. To tak porządnie nie daje mi to spokoju, jedna rzecz, moi drodzy. Dobra, zostawiamy samochód, widzowie, w sumie na przodzie fa-, fabryki naszej. Idziemy zobaczyć, czy John jest w ogóle na miejscu. Przynajmniej powinien być z tego, co ustalaliśmy. Ale nie podoba mi się, że ten młociek za nami jedzie. A ty co tu robisz?
Ej, moje dziesięć dolarów obiecałeś.
Wyjazd mi stąd.
dziesięć dolarów.
Dobra, już ci daję, poczekaj. Masz pięćdziesiąt i zjeżdżaj.
Siema, Luka, siema.
Siema, Johnny, siema. Jak tutaj fabryka? Wszystko już gotowe?
Będę miał na lody.
Dzień dobry, szefie.
Dzień dobry.
Dobrze, dobrze, wszystko dobrze. Pracownicy się dobrze czują, możesz powiedzieć.
Dobra.
Robota już się, już kończymy robotę, czy jak?
Przyznam cię.
Bo ten kontrakt by trzeba było wypełnić.
A już skończyłem wszystko, co miałem zrobić. Wszystkie bronie ogarniałem, jak chłopaki.
Dobra, za chwilę to w takim razie ja dzwonię do gościa, ogarnę ciężarówkę, żeby przyjechał. Wy panowie macie już wolne dzisiaj. Dostaniecie zapłatę od razu, jak skończy, wyko-, skończymy kontrakt, dostarczymy wszystko, także o to się nie martwcie.
Dobra, dobra.
Na pewno dostaniecie premię za to, że siedzicie cały czas na firmie, no bo niektórych to jak widzicie sami, że nie ma, więc nie martwcie się to panowie.
No niektórzy na L cztery już.
No to wiadomo. Także panowie, jesteście na dzisiaj wolni. Życzę miłego wam dnia. Jest dopiero trzynasta, więc macie jeszcze cały dzień przed sobą w sumie.
Dziękuję bardzo, szefie.
Dobra,
Jasne.
Dobra, dzięki,
dziękujemy.
Trzymajcie się panowie.
dzięki.
Miłego dnia, do widzenia.
Sąsiedzie, bo jakiś policjant przy pana samochodzie jest.
Siema.
Co tym razem? Ja pierdzielę, widzowie, co tu się dzieje? Przepraszam, w czym mogę pomóc?
Wczoraj z tym B M W była nieprzyjemna sytuacja, zginął policjant.
No jak to zginął policjant? Ja ten samochód kupiłem dzisiaj.
Co tu się dzieje?
Proszę sobie w papierkach zobaczyć.
A, to... Dobrze, to przepraszam.
Do widzenia.
No co tu chodzi? Czemu tu policja?
Nie, stary, bo powiem ci śmieszna sprawa, bo wczoraj uciekałem przed policją, bo chciałem przetestować ten samochód, nie?
No. No, no, no.
Nie wiem, czy tam ktoś jakiś wypadek miał po drodze przez tą ucieczkę, czy nie, ale mnie to tak, wiesz, średnio obchodzi, nie? <laughs> Więc, ale walę w wałka, bo jeszcze papierek podpisany, no ale jeszcze samochodu chyba nie przerejestrowało na mnie.
No.
Jakby nie jest w, w systemie przerejestrowany, nie?
A kłam, kłam.
No. Dobra, ja przydzwonię do tego gościa i co?
A pojebana akcja.
Czekamy na tą ciężarówkę, nie?
Dobra, no to czekamy wtedy, no.
Dobra, w takim razie do widzenia. Będzie za piętnaście minut ciężarówka jakaś.
Dobra, dobra.
Co u tego młodziaka?
No dalej z tą mamą siedzi, nie? Cały czas, nie wiem.
Dalej?
Mu- Pisał, pisał, że ten, że za- powinien wrócić, ale nie kiedy.
Dobra, no nic, no nie poradzimy nic z tym. Ważne, żeby ta jego matka była cała, nie?
No tak, tak. No, no zobaczymy, nie?
Jak się trzymasz po... A jak się trzymasz po tej akcji z Lake'iem?
No z Lejkiem ciężko, nie? Ale myślisz, że on na pewno nie żyje? Serio?
Wydaje mi się, że nie żyje, stary, no jakby powiem ci tak, to nie w jego stylu.
Może zwłoki mi się pojebali, nie wiem, może podobną osobę po prostu spakowali do trumny, nie wiem, stary.
Nie wiem, ale powiem ci, że dla mnie to jest mimo wszystko dziwne, jeżeli no wiesz, on teoretycznie zginął, nie? No ale w praktyce no nie ma nigdzie jakby, żeby powrócił, nie? Nic na to nie wskazuje. Jedyne co wiemy to tyle, że Etan.
Znowu to policja tutaj?
Zostaw mnie.
Ja pierdolę, co się dzieje?
Co tu się dzieje, widzowie, ty? Ej, połu jakiegoś chłopa.
Czyli kurwa, stary, pracowników tam biją chyba, czy nie?
Możesz mnie zostawić w
A nie, to nie
Przepraszam bardzo,
spokoju.
pracownicy, dobra.
jest pan na terenie mojej firmy.
Weź, zrób, zrób mu coś, ukradł, ukradł mi
Ma pan tu nakaz wejścia sobie.
Nie, ale ten młody uderzał mi w auto.
pięćdziesiąt dolarów, które mi dałeś.
No to proszę bardzo, wyjść z mojego
Opro-
Proszę pana,
To załatwiajcie
terenu, jeden z drugim i
pan zostawi
to pomiędzy sobą,
z trzecim.
tego młodego chłopaka.
bo załatwiajcie to pomiędzy so,
Skończ pierdolić.
Ale mi ukradł pięćdziesiąt
so, kurwa sobą, a nie.
Mnie to nie obchodzi, zaraz mogę ci pomóc wyjść stąd.
dolarów. A ja na lody miałem mieć.
Zaraz ci pomogę stąd wyjść.
Ciągnij się, frajerze, kurwa, nie róbcie syfu w naszej firmie.
Nie jestem frajer, ty jesteś frajer.
Nie no, nie wytrzymam.
Dobra, ty się sprzedałeś, kurwa.
Poczekajcie. Poczekaj, odsuń się, młodziak.
Kondonie.
Co jest, widzowie?
Proszę stąd
Lukas, ogarnijmy to, tą szopkę, bo to ja nie wiem, co się dzieje, nie?
Spierdalaj.
Zabierz go pan stąd.
<laughs> No i krótko z takim, nie?
Nie wiem, żebym pomagał policji, tego jeszcze nie grali. Zbieraj mi go stąd i wyjazd mi spod mojej firmy.
Łysy tego, tego, tego kurwa swojego pionka i wypierdolę.
Czy jeden z drugim i trzecim, wyjazd mi stąd. Co jest, moi drodzy?
Ja pierdolę, myślałem, że to nasi pracownicy, nie?
Musimy pomagać policjantowi zbierać go?
A to jest kurwa nie wiem, menele.
Nie no, nie wytrzymam z tym chłopem. Nie wziął tego menela.
Dobra, stary, wiesz co, do wora się go spakuje do śmieci.
No do wora i tyle. To za ludzie, stary, tu są, nie wytrzymam.
Tyle, krótko. Policja sobie nie może poradzić sobie w tym kurwa kraju, no to my...
Stary, no szkoda gadać, naprawdę, to jest dla mnie nie do pojęcia. To co no?
Dobra, stary, nie ma co, nie?
Czekamy na tą ciężarówkę, nie?
No, czekamy, czekamy.
Dobra. No i tak to było, stary, nie? Z tą historią tego Vice City. Dawaj, bo tu widzę ostatnie kartony.
No to... Dobra.
O! Ciach, dawaj.
Dobra, o! Dobra.
No, witam serdecznie pana.
Ja...
Witam.
Ja po odbiór ciężarówki mojej.
Nie dostarczona została? Wydaje mi się, że była dostarczona.
No, właśnie nie.
Kurwa, no jak...
Nie wiadomo, co się z nim stało.
Jak to? Jak to?
Eee, a nie ma jej za rogiem? Bo wiem, że ktoś z pracowników ją przedstawił chyba.
Mm, no dobra, pójdę sprawdzić, dam znać tam przez telefon.
Powinno tam być. My musimy też jechać, proszę pana, w takim razie, no mówię panu, da pan znać od razu.
Dobra, dobra.
Kurczę, zawsze jakieś komplikacje, ale mam nadzieję, że się to ogarnie.
Oby była. Ej stary, ruszałeś tą ciężarówkę jego?
Właśnie. Nie, tylko wskoczyłem na Pakę na chwilę, wiesz?
Spoko, dawaj, wsiadaj. Skoczyłeś na...
Za duży potem.
O, jest, dobra, uff.
Dobra.
Dobra, stary, jedziemy, nie? Gdzie to? Do tego wszystko zładowaliśmy na sto procent.
Na pewno, na pewno, stary, nie musisz się tym przejmować, na, na pewno.
Dobra, powiem ci tak, zajebiście się spisujesz. Tak samo reszta chłopaków.
Dzięki, dzięki. Ja też ogarnę innych pracowników, nie?
Tym na, pew na pewno im na pewno im wypłacimy, stary, jakąś premię. O! Ledwo co.
No jak, wiesz, my jesteśmy w trójkę, a kurwa robimy robotę za dziesięć osób, tak naprawdę, wiesz co chodzi.
Ty, pomarańczowi.
Ci widzę, kurwa. Nie no, się tu kręcą i kręcą, ale mam nadzieję, że nie do nas, nie?
No.
Oni się strzelają potem, jeszcze drive-by pewnie, drive-by, jak jakiś drive-by.
Mm. Tu gdzieś Aztecy chyba urzędują, czy nie? Nie, bo ja nie mam pojęcia, tak mi się wydaje przynajmniej.
Z tego co wiem, no to, no bo jak jeszcze byłem, wiesz, w jakimś gangu tajnego Wall Street i w ogóle, nie? No to z tego co pamiętam, no to zawsze tutaj właśnie się kręcili, nie?
Mm. Nie wiem, nie wiem, powiem ci, że nie mam pojęcia co z nimi, ale ciekaw jestem ile dostaniemy, bo tam chyba ugadałem sześćdziesiąt sześć tysięcy za każdą dostawę, nie?
Stary.
A powiedz mi tak, stary, yy, pamiętasz ile my płaciliśmy wtedy za tą, jakby, za te zakupy u tego gościa? pięćdziesiąt koła?
Chyba z pięćdziesiąt, z pięćdziesiąt, no, z pięćdziesiąt.
Dobra, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć tysięcy dostaniemy, tam jeszcze zostało połowa, nie? Na drugą dostawę mniej więcej.
No to, na drugą, to, to.
To z delikatnym zyskiem będziemy to mieć, no bo jeżeli daliśmy pięćdziesiąt, za dwie dostawy sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, no to masz, no sto trzydzieści dwa, ta? Nie umiem w matematykę, stary, coś koło tego, tak mi się wydaje, ta.
Wiesz co, my nie jesteśmy od, licze, od liczenia księgowy nam wyliczy, stary.
Ta, ale tu wiesz, teraz sobie podliczam, sto trzydzieści dwa tysiące za to i za to, odjąć koszt pięćdziesiąt, no dobra, no to mamy zysk spory dosyć, stary, w sumie, tylko że trzeba dwie dostawy dokonać przede wszystkim.
No to. No. No to. Ale mam nadzieję, że będzie profit, nie? Że firma będzie, wiesz, się rozwijać ciągle, nie?
Oby, nie? Wtedy wiesz, jak się... Ro... Kurde, oni jeździć nie umieją ci ludzie. Jak firma się rozwinie, to stary, przecież kupimy drugi, drugą fabrykę. Zatrudnimy więcej pracowników i będziemy sobie działać jakby, wiesz, na dwie firmy i więcej kontraktów podłapiemy, więcej broni wytworzymy.
No nie umiem. No.
Kon... Kto wie, nie? Może nawet i Merryweather, stary, z nami weźmie jakąś współpracę, żebyśmy im bronię dostarczali.
No i właśnie, będzie podwójny zysk, stary.
No tak, tak.
Nie podwójny zysk, nie?
Co to jest za fura? Baler czarny, widziałeś to?
No i stary, faj, fajnie było.
Fajnie by było, nie powiem, że nie. A tam jak ogólnie samopoczucie?
No dobrze, teraz w ogóle fajnie się pracuje, nie? Fajnie, fajnie.
To dobrze.
Fajnie, fajnie, fajnie traktujesz tutaj pracowników, nie? I mnie też.
No tak, ja powiem ci tak, mi się wydaje, że ja bym dał im w ogóle premię za to, że tak zasuwali, jak tamci poszli na L cztery wszyscy.
Kurwa, stary też tak szczerze. My robimy w trzy osoby właśnie za dziesięć, nie stary?
No przecież. Gdzie jest w ogóle Mike, ten sąsiad?
A wiesz, oni sobie siedzą na wyjebaniu. Mike, z tego, z tego co wiem, to on chyba gdzieś pojechał tam do rodziny chyba, z tego co wiem.
Gdzie? Do rodziny. Mhm. A mówił coś, żeby, że urlop, czy, czy cokolwiek, bo wiesz.
Gdzieś tam pojechał po prostu.
A mówił o urlopie?
Kur... Coś gadał już.
Mhm.
Powiedziałem, że dobra, to tam jeszcze tam tobie miałem.
Spoko. No nie, bo tak wiesz, pojechał bez słowa, no to trochę słabiutko.
No to akurat fakt, no.
Dobra, stary, dojeżdżamy, trochę co to minęło, ale jest w miarę spoko, nie? Wydaje mi się w porządku. O, jest nawet ten gość.
Spoko, spoko.
Dobra, zajedziemy tutaj, co?
Dobra, dawaj, no parkujemy.
Czekaj, o, dobra.
Tylko że policja nie odholowała.
Oby, ja nie mam prawka, stary, na ciężarówkę.
Serio?
No.
Dobra.
Kurde, widzowie, Lukas tak jeździ, ale on nie ma prawa jazdy danego na C.
Stary, najwyżej się tam ogarnie.
Dobra, no na pewno nie, no spokojnie. A ty masz na C?
Co mówisz?
Na ciężarówkę na C masz?
Nie.
Ja też nie. Witam serdecznie.
Eee, pistolet jakiś.
No.
Mm.
Dzień dobry, witam.
No to może do czego ten pistolet, proszę pana?
Do strzelania.
Widzowie, jakiś dziadek.
No, no to się domyślam, no proszę pana.
Przepraszam bardzo, my tu z dostawą przyjechaliśmy.
Nieźle.
No to pan poczeka.
A, a jakie macie? Aha.
Pan poczeka.
<laughs> Widzowie, jak go olał. My dostawa na, na zewnątrz jest.
Co? A, dobrze, to ja chcę zobaczyć.
Jasne, ja już tylko podejdę, otworzę samochód, otworzę panu drzwi, pakę całą, na spokojnie.
Stary, policja, policja podjechała.
W dupie to mam, człowieku, niech se podjeżdżają.
Ja...
Co to Hektor?
Ty Hektor!
I łapy do góry.
Co ty stary radiowóz zawinąłeś?
No zajebałem jakiś radiowóz, nie wiem po co.
Nieźle.
Kurwa, już się bałem, że policja.
Czekajcie, otworzę tutaj auto. Proszę bardzo, cały załadunek to jest w środku. Wszystko wytworzone jest spokojnie. Przeszły testy, przeszły wszyściutko jak leci, od góry do dołu.
Mhm, mhm.
Nie ma pan co się martwić, naprawdę.
Mogę nawet panu papierki na to pokazać, także na spokojnie.
Mm, dobrze, dobrze. To ile my się umawialiśmy?
sześćdziesiąt sześć tysięcy się umówiliśmy, ale może jakaś premia, cokolwiek, może takiego, nie?
Dobra, sto pięćdziesiąt dam.
Tak? sto pięćdziesiąt?
No.
Kurwa, panie!
No dobra.
Proszę, sto pięćdziesiąt dolarów, proszę.
Ale bez przesady, tak? sto pięćdziesiąt tysięcy.
A, to w takich pieniądzach gadamy.
No, chyba sobie pan kpi.
Nie, no niech pan żartów nawet nie robi, my tu przyjechaliśmy z towarem, a pan co?
Nie no, dobra, dobra, dobra. Ulabro.
Ronie świeże bułeczki, kurwa, w Lidl, panie, bierzesz czy nie?
Mm. Czyli jeszcze raz ile, proszę pana?
Umawialiśmy się na sześćdziesiąt sześć tysięcy. Się pytałem, czy damy jeszcze jakąś radę premię załatwić.
sześćdziesiąt pięć i pół.
sześćdziesiąt sześć to było minimum, które ustaliliśmy.
A, hmm.
Dobra, panie, jak w końcu?
To pan poczeka, sprawdzę, ile mam kasy.
Ty, no to jest jakiś pajac, nie?
Ja pierdolę, kogo my ogarnęliśmy tutaj?
To jest jakiś... Nie no.
To wasza firma?
Ta, wytwarzamy broń, stary.
W sensie, że to?
Tak, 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 tutaj broń ogarniam.
Tu mamy kontrakt.
A, a co wy za firmę macie?
Nie, tu nie, tu nie.
Wytwarzamy bronię.
A.
Nie no dobrze, proszę pana. Ja sobie tylko takie żarty stroję, wie pan.
No co? No ja mam nadzieję, no bo pranie, wydaliśmy na to tysiące dolarów, jak nie setki, a pan tu takie, żadna, takie żenujące żarty robi.
Dam,
Kim pan jest?
Kurwa, nie ma kluczyków.
Kurwa, idź, co, co za...
Zaraz będę.
Weź mu go zlej.
proszę pana.
Słucham pana uważnie.
Dam osiemdziesiąt pięć tysięcy, ale chcę kolejną dostawę w takim samym tempie i mam nadzieję, że te broni to najlepsza jakość, proszę pana.
Dobra. Jak najbardziej, nie ma problemu, proszę pana. Mamy jeszcze zasobów tyle, a tyle, więc na spokojnie.
Cieszy mnie to.
Nie ma pan co się martwi o to.
Słucham pana?
Cieszy mnie to, pan chce gotóweczką czy jakimś przelewem.
Gotóweczką byłoby najlepiej.
Dobra, zapraszam do środka.
Jasne, Johnny, ja tutaj zajdę, a ty zacznij wypakowywać to, dobra?
Jakąś, jakąś kawkę, herbatkę.
Dobra, spoko, git, stary, git, git.
Podziękuję. Ty chcesz, John, jakąś kawę, herbatę? Dobra, no to podziękujemy. Widzowie, dostaniemy osiemdziesiąt pięć tysięcy premii, gdzie sześćdziesiąt sześć mieliśmy dostać normalnie. W takim razie spoko. Plus do tego kolejne sześćdziesiąt sześć tysięcy w drodze będzie.
Gdzie panu to wnosić?
Tutaj zostawię gdzieś, nie? Na boku. Jak tam panu Dzionek mija?
Bardzo dobrze, proszę pana.
Mm, fantastycznie.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Proszę bardzo, do następnego.
Do następnego. Ja ci, Johnny, zaraz pomogę. Ile tam zostało jeszcze kartonów?
No już trochę zostało, nie? Dopiero trzy wniosłem chyba.
O kurde, to z piętnaście było. Widzowie, kurde, te pieniądze są dość spore, no na pewno dużo z tego będziemy mieli, bo nie powiem, że nie. To jest duża gotówka, którą dysponujemy, rzucimy tu w ogóle, kurde, widzowie, jak ta firma fajnie rośnie. Mam nadzieję, że połapiemy jeszcze jakieś kontrakty, tutaj gość nam da opinie jakieś dobre, cokolwiek na ten temat.
I co tam? Czemu się nic nie chwalisz?
Co?
Żeś biznes?
Chyba nap napomnie, napomknąłem coś ostatnio, ale nie jestem pewien.
Może u mnie?
No?
Nie wiem, nie pamiętam. Za dużo rzeczy się dzieje, żebym pamiętał tak takie.
No, strasznie dużo się dzieje, stary. Pomożesz nam my to pozbierać temu gościowi, to tam wyładować.
No tak.
A tak to co u ciebie?
Wszystko w porządku, leci jakoś.
Alice ma obstawę?
Tak, cały czas jest pod ochroną.
To dobrze. Ważne, żeby jej się nic nie stało.
Amunicję dorzucić.
No, dokładnie.
Tak, najwięcej.
No jak się Luke trzyma po tej stracie lejka?
No, lub w sumie to odkąd jechaliśmy tam i odkąd wyszedł, to jeszcze nie, się z nim nie spotkałem, ale z tego co wiem...
Co?
Widziałeś to stary? Odłóż te pudełko.
Czekaj, Johnny. Co jest, moi drodzy?
Co się dzieje? No dobra, ja tam...
Właśnie nie wiem. Co?
To
Co jest, kurde? Widzowie, co jest? Co oni robią?
Co się dzieje?
<laughs> Niezłych masz ludzi. O kurde! Weź ich ogarnij, ty!
Jak... Dobra.
Co mówisz?
Co tu się dzieje?
Co mówisz, Johnny? Widzowie, co tu się odwala w ogóle? Ludzie, lu- Hektora strzelają. Nie wiem, dziwna sytuacja, widzowie, naprawdę dziwna. Żyjesz, Johnny?
Nie, dobra, to są pionki jakieś chyba.
Tak?
Ja nie wiem, co oni robią.
<laughs> Jak tam, Johnny?
Dobra, jak coś to wszystko, wszystko już jest załadowane, nie?
Dobra, nie, nieważne.
Dobra, to zaraz się straż pożarna zjedzie przecież.
Tam do środka.
Uznajmy, że tego nie widzieliśmy. Ja też się wolałem tego nie widzieć.
No, lepiej by było, nie? Weź tam ludzi opanuj, bo oni... O kurde.
Co za debile.
Kurwa, co tam się odpierdala?
Ogarnij ich tam lepiej, stary.
To są takie pionki już.
Dobra, my jedziemy, stary.
Jak pan jeszcze raz mi przywiezie takich ludzi tutaj obok
Spoko.
A to nie ode mnie, proszę pana, to nie
mojego lokalu, to ja
To
ode mnie.
zrywam, zrywam to wtedy, rozumie pan?
nie od nas, proszę pana. Ale proszę pana, to nie od nas.
Ale rozumie pan, że to nie są nasi ludzie, to nikt od nas.
Pan, pan podejdzie, ja panu wytłumaczę.
Pan przyjechał i oni przyjechali.
Zapraszam.
Mhm, mhm.
Kurwa, gość, kurwa.
Do widzenia. Dobra, dzięki. Przynajmniej on to ogarnie, nie? Hektor.
No, ja pierdzielę, co za dziad, nie?
Stary, zanim odjedziemy, nie? Zajadę tylko tutaj na bok, weź przelicz te pieniądze.
Dobra.
I daj znać, czy jest te osiemdziesiąt sześć tysięcy, czy ile on tam dał.
Stary, jest osiemdziesiąt cztery, kurwa, teraz tak liczę chyba.
Dobra, już mu odpuszczę, nie?
Albo gościu liczy nie umie, albo na dwa koła nas rucha teraz.
Co tam się odwala? Dobra, ten Hektor to ma posranych ludzi.
No.
Co to się dzieje, widzowie?
Ja nie wiem, co się dzieje, stary.
Naprawdę. Okolice obrzeża miasta w ogóle, widzowie, to jest totalna jakaś patologia. Trzeba to auto odstawić na ten, na fabrykę, a potem, żeby ten ziomek to odebrał.
No właśnie.
Za to wynajem to będzie z jakieś dwa tysiące, stary, coś takiego, więc to trzeba też do kosztów firmy odliczyć.
Dobra. Dobra.
Więc mamy tak, osiemdziesiąt sześć tysięcy, z czego pięćdziesiąt poszło. Mm, trzydzieści tysięcy jakoś jesteśmy na plus.
Ile, ile?
trzydzieści tysięcy jakoś jesteśmy na plus, trzydzieści cztery, bo tam było osiemdziesiąt cztery, nie?
No i kurde, fajnie, fa, fajna sumka, fajna sumka.
Fajna, no, o kurde. Z tego, stary, chłopaki tam od nas zarabiają ile? trzy tysiące pięćset, coś takiego, bo na umowie mieli, nie?
Tak, tak.
To damy im po cztery tysiące pięćset, co?
No to tak. Yy...
Tysiaka premii?
No tak, to pracownikom trzeba oddać, ale w sumie dużo pracowników nie było, nie? Więc w sumie fajnie.
No, no, no. Znaczy tamtym wiadomo, zapłacimy po trzy tysiące, dobra, no jakieś tam zyski zostaną z tego, nie jest to jakaś duża suma, no bo trzeba wiadomo, zapłacić chłopakom, ale da się z tego utrzymać to wszystko.
Więc więcej będzie ten, nie?
Wiadomo, to jest początek dopiero.
A, a jak wygląda z tymi na L cztery?
Co?
Jak wygląda sprawa z tymi na L cztery? Jak...
Oni dostają zwykłą, bez premii.
No i to mi się podoba.
Bo stary, no nie oszukujmy się, nie przyczynili się jakoś bardzo, jak siedzą na L cztery, a...
Nie było, nie? No tak, nie przyszli, a ten, a, chc- a chcą pieniądze, nie?
A, a, a... Ta, a ci, wiesz, pracowali, zasuwali stary dzień i noc.
No to.
Angażowali się w rozwój firmy, więc im damy po, po cztery tysiące pięćset, nie? Dobra, stary, dojeżdżamy. Ten samochód zostawię tu pod tym zadaszeniem, bo nie ma co, wydaje mi się...
Dobra.
O! Nie gadaj, że nie, nie wiedzie, o cholera.
Czyli chyba nie za dużo jest.
Wiesz co, no to ja bym po prostu zostawił to tutaj obok, koło tego skuterka od tego młodego gościa, co on tam mieszka u nas.
Dobra, dobra.
Ty przyjechałeś taksówką czy czym?
I ten taksówką, nie? Bo na paliwo mi się nie chciało pieniędzy dzisiaj wydawać, nie?
A, no to spoko, no to ja cię podrzucę nową furką.
No i kurde, to mi się podoba, fajna furka, nie? Swoją drogą.
Dobra, zamknięty, zamknięty chyba, nie? Właśnie, bym zapomniał, poczekaj, ja idę tylko odłożyć pieniądze do sejfu.
A dobra.
Aby było, widzowie, jakbyśmy oddali Pieniądze temu gościowi, który ten, tę ciężarówkę swoją y, będzie odbierał. Tworzymy tylko firmę, cyk, widzowie, i idziemy odłożyć te pieniądze, bo naprawdę byłby duży przypał, jeżeli byśmy to zostawili. Dobra, moi drodzy, Lukas zostawił pieniądze, a my jedziemy. Ten młody ma ileś tych skuterów, nie wiadomo ile. Lukas zamknął firmę, a my jedziemy Johnny'ego odstawić, no bo pomógł nam przynajmniej, więc zobaczymy.
Jak tam, stary?
Git, odłożone.
Ale by się odjebał, nie?
Ale by było, stary, jakby on odebrał ten samochód, to miałby, stary, osiemdziesiąt sześć tysięcy na plus.
No. No.
By było.
No właśnie, a wiesz jak to jest.
Mm, to jest duża strata, stary, bo będziemy pięćdziesiąt koła w dupę.
No ale chwilowo na minusie można być stary. <laughs> stary.
Ta, ale stary, długo tak nie uciągniemy, nie oszukujmy się.
No ta firma by z braku zbankrutowała i chuj by.
Powiedziałem ci, nie jest to takie łatwe, jak mi się wydawało.
Ale wiesz, na minusie, na minusie chwilę, nie? Lekka adrena, ad- adrenalinka i chuj, nie?
No tak. Kurde, miałem w planach, stary, dzisiaj z młodym spotkać się z nim, pogadać i tak dalej, bo nie powiem ci, że trzeba by było z nim porozmawiać, bo mało z nim ostatnio gadaliśmy, on też się niby zmienił, więc wypadałoby sprawdzić, wiesz, na ile się faktycznie zmienił, a ile faktycznie zostało, rzeczy- a ile zostało rzeczywiście w nim tego, co było.
No. Się ten... No to. No to a w firmie... W firmie też go nie ma, ale wiesz, my, my po znajomości mu od- ogarnęliśmy teraz, wiesz, te, że te, to L, L cztery tak jakby, nie wiesz co, nie?
Ta, no wiadomo, no to jest nasz przyjaciel, no to trzeba go, wiesz, wspierać, ale ja ci powiem tak, jeżeli on by się nie ogarnął i dalej by się zachowywał, jak się zachowuje, no to ja bym szczerze spotkał go gdzieś, no wiesz, na fazie, cokolwiek jest nie tak z nim, nietrzeźwego, gwarantuję ci, że ja bym nie wahał się go zastrzelić drugi raz.
Żeby tam się zajmował, nie? Matką swoją. No. Ale stary, wiesz co? Podobno on po tym, po tym, właśnie po tym jak ten, jak matka właśnie ten, teraz ma tego, wiesz, raka i w ogóle, to on przestał chyba już brać.
Znaczy to nawet chyba nie przez to, wydaje mi się, to też się na pewno to jest jeden z głównych czynników, ale...
Znaczy, no to na pewno, tylko tak wiesz, podkreślam, że na pewno przez to też, nie?
Tak, ale drugi czynnik, to powiem ci, że było na pewno to, że z nim porozmawiałem szczerze i powiedziałem mu, że jeżeli się nie opanuje, no co za baran, bym go potrącił.
Za gościu.
Że gdy się nie opanuje, no to go zastrzelę.
Ej, gościu, prawie mnie przejechałeś.
Ej, gościu, zaraz ci mogę w mordę strzelić i wrócisz na, na szpital.
Co? A ma, masz ognia?
Nie.
Dobra, gościu, ciągnij się, nie?
A
Dawaj do mnie, musimy się przebrać, chcę coś załatwić.
co tam chłopaki u was?
Dobra, dobra.
Dobrze.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze wszystko.
W sumie wiesz co, młodziak?
Tak? No.
Pojedziesz z nami, zaczekaj tu.
Gdzie?
Tutaj.
Tutaj, tu, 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 tu.
Dobra.
Dawaj, Johnny. Widzowie, w sumie to wykorzystamy tego dzieciaka do tego, żeby pojechał z nami na dzielnicę yy, pomarańczowych. Słucham, w czymś pomóc? Tak pan idzie za mną.
Ja tu mieszkam. Ty łysa pało.
Aha, tutaj mamy policjanta. Aha. Jeszcze raz tak na mnie powiedz.
Łysy.
No łysa pała jesteś. Bez jaj.
Jesteś tego pewien? Chcesz się bić?
Jest.
Chcesz dostać po pysku?
Bez jaj jesteś.
Ale jesteś śmieszna, ty chłopie nawet włosa na głowie nie masz.
A ty sobie z dupy przeszczepiłeś.
Jeszcze brakuje...
Ale jesteś zabawny.
Nie no, go... co za goście w ogóle.
Jedno słowo i ci k***a odjeb.
O, ale jesteś groźny.
Ciągnij się, frajerze, ciągnij się, policjant, kurwa.
Odsuń się, Johnny, odsuń się, Johnny. Co powiedziałeś?
O kurwa, stary, co ty zrobiłeś?
Posprzątamy, na spokojnie.
Dobra, kurwa, do czarnego worka się ten dywan zamie... ten, nie? Masz mopa jakiegoś?
Akurat był po służbie, idiota. Nie ma bodycama na sobie. A tu kamer nie ma.
Co za idiot. No ja tu osiedle już sami swoi, nie, stary.
Wiesz co, rzucimy go do mnie. Ja sobie potem go posprzątam. O kurde, ej, stary, stary, mam świetny pomysł.
Ty będziesz miał trupa u siebie. Co, co?
Przebieraj się w barwy nasze, przebieraj się w nasze barwy.
Co chcę zrobić?
Tę maskę załóż po prostu. Bierz ją ode mnie z szafy.
Dobra, dobra.
Widzowie, ale Lukas wpadł na genialny plan, moi drodzy. Przecież wykorzystamy tego policjanta zadźganego do tego, żeby podrzucić go na dzielnicę pomarańczowych, widzowie. Przecież to jest idealny pomysł, tylko trzeba to zrobić niepostrzeżenie. Przebrany?
Już, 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 tak, no, już ubrany.
Dawaj, wpadłem na genialny pomysł, stary. Podnieś go, ja idę oczywiście sprawdzić teren od razu.
No dawaj. Dobra.
Kurde, widzowie, ale jeżeli to wyjdzie, to Lukas jest geniuszem tak naprawdę. Przecież to jest idealny pomysł. Dawaj, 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 Póki nikt nie widzi.
Dobra, dawaj.
Zaczekaj tu, ja tego młodziaka idę na razie odstraszyć jednak.
Spoko, spoko.
Widzowie, trzeba tego młodego odstraszyć, żeby nie poszedł z nami. O, przepraszam bardzo, przepraszam. Proszę iść do garażu, pali ci pana samochód. Dobra, widzowie, trzeba to jakoś zagrać. Dobra. Johnny! Dawaj, dawaj, dawaj! Jest czas, szybko, szybko, szybko.
Idę, idę, biorę go. Kurde, ale ciężki ten łysy.
Widzowie, podstawimy. Idź, czekaj! Panie, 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 pomyliło mi się, to jest na zewnątrz, na zewnątrz, tam pod ten, na samym dole. Na dole auto ci się pali. Dawaj, Johnny, dawaj, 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 dawaj. Do garażu. Cholera, to jest skuter jakiś. Mm.
Łysy, nie jęcz.
Czekaj, czekaj, zostań tu. Dobra, widzę, trzeba gościa, niestety ogłuszymy go. Yy, słuchaj, yy, idź tam na dół, dostaniesz tysiaka, tam jest darmowe pieniądze są na dole.
No spoko, ja konfidentem nie jestem, idę do domu. Coś to mnie wołać, bo miałem jechać z tobą.
Okej, widzę. Kurde. Johnny, jedź tam, jedź, ta.
Mam twoim jechać?
W ogóle widzę, zaniepokoiła mnie re...
Dobra.
Później?
Zobaczymy. Widzę, zaniepokoiła mnie ta rejestracja L, ale zdałem sobie sprawę, moi drodzy, że od jakiegoś czasu policja współpracuje z mafią, więc dlatego taka rejestracja, przypuszczam. Bo nawet sami wiecie z nie- ostatnich odcinków, że Alice, narzeczona Hektora, została wydalona z policji ze względu na to, że po prostu policja poszła w układy z, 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 moi drodzy, mafią, więc jednak nie ma czym się martwić, tylko wystarczy tego policjanta podrzucić. Teraz kwestia jest taka, Johnny musi to dobrze rozegrać, widzowie. My pokażemy mu, gdzie ma podjechać. Odpalimy w ogóle sygnał, ten samochód jest zdemolowany, więc to tym bardziej. Zobaczymy, czy Johnny się nas posłucha, widzowie. Ale widzę, że tam są pomarańczowi, na pewno. Zajedziemy do góry. Cholera jasna, widzowie, F I B za nami jedzie chyba. Cholera jasna. Mhm. Nie wiem, jak to rozegramy, widzowie. Trzeba Hektora zadzwonić. Cholera jasna.
Dobry, uchyli pan szybko.
Yy, w czym pomóc?
Mm, dlaczego pan porusza się tym samochodem?
Gdyż już ponieważ jadę oddać go funkcjonariuszowi policji, którego stracił.
No właśnie się tego zastanawiam, bo ten funkcjonariusz jest dawno po służbie już, nie?
No wiem, no chłop zachlał w mordę w barze. No i zostawił samochód na jakimś osiedlu, rozumie pan to?
Mhm.
No.
Rozumiem.
Także proszę się nie martwić, ja bo on tutaj mieszka w tych gdzieś w blokach, nie, oko- nie opadal.
No to... No dobrze, to niech pan ustawi jak najszybciej ten radiowóz.
No, jak najbardziej, jak najbardziej. Widzowie, ten gość za dużo wie, ale chyba Hektor już tu był na miejscu. Nie wiem, czy jest Johnny. O kurde, moi drodzy. No to się podziało. Podziało się, widzowie, nie? I to dużo. Trzeba do Johnny'ego zadzwonić, gdzie on jest, cholera jasna.
No halo, halo.
Johnny, gdzie ty jesteś?
Wiesz co, ja tam na dole jestem, na dole.
Podjedź tutaj do góry za te bloki, tam gdzie ja stoję.
Dobra, dobra.
Szybko, potrzebujecie.
Ja
Widzowie, ale to poszło amatorsko, totalnie nie wyszło tak, jak miało wyjść. Ale przynajmniej ten gość jest pozbyty. Nie wiem, czy go nie załatwił Hektor. Johnny, słuchaj mnie. Ja tym autem podjadę na dół, podstawię im go, jak odjadą.
jestem, no.
Czekaj tu na mnie już od razu na pasażerze. I jedziemy. Od razu odjedziemy.
Dobra.
Przesiądź się na pasażera.
Dobra.
Dobra, widzowie, podstawiamy ten samochód jak najszybciej się da tam do tych brudasów pomarańczowych, tylko nie wiem, jakby to rozegrać, moi drodzy. Mm, kurde, chociaż mam pomysł, bo te bloki są takie, że okej, ułatwili nam misję, widzowie, że tak powiem. Nasze zadanie bojowe, ale jadą za nami cały czas. Trzeba to jakoś dobrze rozegrać, widzowie. Zajedziemy sobie jakieś kółko tym radiowozem. Nie ułatwia nam to sprawy. Chyba jest, jest za nami Hektor. A, moi drodzy, Hektor.
Damy mu sygnał, żeby się podjechał tutaj. Stary!
No, co tam?
Słuchaj, to ty wysadziłeś ten radiowóz z tego gościa z F I B, czy tam z policji, nie wiem kto to był?
No, jakiś radiowóz wysadziłem właśnie.
To dobrze zrobiłeś, za dużo wiedział. Mam gościa w bagażniku, psa, zanożowanego.
No. To z mafii?
Nie, no policjanta, zwykłego policjanta. Jakby fakt faktem policja współpracuje z mafią, ale kwestia jest inna. Od, odciągnij jakoś tych pomarańczowych.
No.
Nie strzelaj ani nie rób zadymy, tylko musisz jakoś ich odciągnąć.
No.
Muszę tam im podstawić samochód z policjantem marszem w środku i chcę dać, dać im donos na nich.
No spoko.
Dobra, także od...
Na luzie.
robimy to. Dobra widzowie, to jest jedyna sytuacja, która nam może w tym pomóc, no bo nie widzę innej opcji w obecnej chwili. Zaraz po tym jak tam Hektor ich odciągnie widzowie, my tam wjedziemy. Mhm. Dobra, zaczynają rozmawiać, moi drodzy. Wiecie co, widzowie, zrobimy to w taki sposób. Zawrócimy jeszcze raz i ten samochód im podstawimy gdzieś. Tylko jakby to... Kurde, dalej nie wiem, jakby tu wjechać im. Oho, ten samochód wybuchł, moi drodzy, od Hektora, fajnie. Dobra, widzowie, czekamy tylko moment, aż oni odjadą. Ten Johnny czeka, okej, odjeżdża, widzowie. Trzeba teraz pod ich nieuwagę. Dobra, ten gość jest w ogóle ślepy, widzowie. Parkujemy to od razu. I puszczamy cynk. O kurde, widzowie. Dobra, ogłuszamy go i tą broń podniesiemy sobie z niego. Wiecie co, widzowie? Żeby nie było przypału, wpakujemy mu kosę, ewentualnie się wykrwawi, żeby nie było żadnego świadka. A my, widzowie, mam pomysł, kurwa. Zapakujemy tego gościa do auta na szybko i odjedziemy jego samochodem, żeby się nie zorientowali. Kurde, ale to się udało, widzowie. Tylko niech Lukas zamknie drzwi. Dobra, widzowie, wyjeżdżamy stąd. Gościa mamy w bagażniku, a samochód gdzieś zostawimy nieopodal, jeśli go pozbędziemy. Johnny!
No. Czekałem, stary.
Podjedź za mną, podjedź za mną. Dobra, widzowie, damy mu taki cynk. Tylko szybko, bo zanim tu się zjadzie policja. Bo już Lukas też dał donos na policję, widzowie. Także ten samochód zostawimy gdzieś niedaleko, żeby oni się nie zorientowali, nie znaleźli tego gościa, który się tam wykrwawia. Myślę, żeby go zostawić tutaj na parkingu. To jest chyba piętrowy? Tak, widzowie, to jest piętrowy. Wjeżdżamy na górę. To nie jest jednak, widzowie, parking piętrowy? Nie, dobra. Zostawimy ten samochód po prostu w tym miejscu. Tu nie powinni go znaleźć. Dobra, stary, jest, uda udało się, udało się.
Dobra, dawaj, dawaj, siadaj, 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 siadaj.
Podstawiłem im tam stary samochód policyjny z trupem w środku.
I kurwa, zajebiście, stary, zajebiście.
Jest, udało się.
Sorry, że nie pomogłem w ogóle, nie? Tam, czy, czy pomoc nie była potrzebna?
Nie, jest dobrze, właśnie o to chodziło. Nie było potrzebne. Ja napisałem do Hektora, on ich tam odciągnął.
Dobra.
Ale powiem ci, że udało się na szczęście.
Dobra, spoko, spoko.
Dałem cynk policji tam.
No i kurwa.
Będę myślał za niedługo gang unit, stary, co nie?
No, no, no.
Ale sytuacja jest też taka, że jedziemy zaraz im drive-by robić. Podwójny atak, rozumiesz?
No kurwa.
Tego młodziaka trzeba wziąć z bloków.
Bez kitu, no. Mło- Młodziak się przyda, to jak przyda się, no, przyda się.
Wykorzystamy go. Naszego młodego nie ma, to weźmiemy tego, wiesz którego. Kastracika, co on tam jęczał i że on...
A, tego, wiem, wiem, wiem.
Gość, co mi sikał na samochód, o. Ty, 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 ty.
Wiem, którego.
Wydawało mi się, czy pomarańczowi jechali?
Co?
Ej.
Ta, to oni, pana, ty na blok nam wjeżdżają, pa.
Coś jest nie tak.
Na ośkę nam wjeżdżają, stary.
Coś jest nie tak. Zajmę im miejsce. Ty, pa, pa, pa. No chyba go pogięło, ty.
Ty, dawaj, dawaj, stary. Dawaj.
To jest, moi drodzy, nie spodziewałem się, że oni od razu do nas pojadą. Broń w łapę. Johnny.
Dawaj, mam, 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 mam. Sta, stary, wchodzimy?
Wchodzimy na trzy. Wezmę, bo mam skorpiona z niego.
Lecimy, chłopaki.
Masz młody broń? To trzymaj Glocka. Ja wchodzę pierwszy.
Dzięki.
Młody, ty na samym końcu. Dobra, dawajcie.
Chodź, chodź, chodź.
Co jest, moi drodzy? Zobaczymy, czy dalej tu jest, ale nie podoba mi się to.
Jeden padł, jeden padł. Cholera jasna, wjechali nam na, na dzielnicę normalnie, widzowie. W moim mieszkaniu są, na balkonie jest.
Kurwa mać. Dawaj, dawaj.
Uważaj, uważaj! Dostał. Wysłali swoich ludzi. No ładnie. Dawaj broń.
Czemu?
Dawaj.
No dobra, masz.
Ty, próbują podpalić nam dzielnicę, on zwariował.
Ty stary. No, co za debile, nie?
Młodziak, weź te ciało.
Dobra.
Co za idioci.
Mm, dobra, Johnny, mm, zajmij się tym młodym.
No.
Możesz sobie wziąć tą bandanę, ja jadę załatwić pewną sprawę na mieście.
Spoko, spoko.
Dobra, moi drodzy, Lukas się przebrał. Pytać, zapewne zapytacie się czemu. Na elegancko. Natomiast już tłumaczę, ubieram się elegancko, bo jedziemy w odwiedziny do Lejka. Zobaczycie dokładnie w jakie odwiedziny. Bierzemy z szafy szpadel, który przygotował sobie już Lukas dzień wcześniej. Pogoda się troszeczkę też, jak sami widzicie, zepsu zepsuła. Posprzątany jest tutaj, o, jeszcze pistolet został, weźmiemy go, widzowie. Zapytacie się, czemu jedziemy sprawdzić mm, cmentarz. Dlatego, że Lukas chce wykopać, moi drodzy, grób Lejka, dlatego, żeby upewnić się, czy on rzeczywiście jest martwy, czy jednak gdzieś chodzi po tym świecie. Jest to dla mnie na pewno kwestia taka, którą trzeba by było wyjaśnić, bo sami wiecie, że pewna rzecz nie dała spo- nie daje spokoju Lukasowi, ani wam w komentarzach. Natomiast chodzi o to, że ta wizja Lukasa, którą widział, z tym, że potrzebna pomoc jest dla Lejka, prosił nas o pomoc, uratuj nas z Perico. Potem widzieliśmy, moi drodzy, tą całą wizję tego, jak Lake żyje i ugaduje się z Ethanem. No to jest dla mnie coś, co daje dużo do myślenia i wydaje mi się, że bez powodu to nie mogło się pojawić. Więc wykorzystamy sytuację, że jesteśmy nieopodal, mieszkamy tego cmentarza, od razu tam zajedziemy. Czekamy, widzowie, tylko w samochodzie, aż się trochę ściemni i dopiero zajdziemy na miejsce, żeby nie było przypału. Dobra, widzowie, Lukas przeczekał trochę czasu, jak widzicie, pogoda jeszcze gorsza jest. Wyciągamy plecak z samochodu i latarkę, moi drodzy, tylko po to, żeby wykopać grób Lejka. Naprawdę, jest to kwestia, która nie dała ani mi, ani wam spokoju, więc trzeba się upewnić tego wszystkiego. Mam nadzieję, że z jednej strony Lake żyje, ale z drugiej strony obawiam się tego, że jednak nie żyje i wykopiemy dosłownie trupa, moi drodzy. Za chwilę wszystko się wyjaśni. Wydaje mi się, że to był ten grób chyba, widzowie, któryś z tych, o ile się nie mylę. Chyba ten. To jest ten nagrobek. On w ogóle swoją drogą, widzowie, to jest dziwna sytuacja, bo pogrzeb odbywał się gdzieś tutaj, ale pochowali go koniec końców w tym miejscu. Także widzowie, kopiemy. Co jest? Kto tam?
Twój ojciec.
No ładnie.
Niepotrzebnie kopiesz dołki w miejscu, gdzie nie powinieneś. Wiesz o tym, Lukasie.
Może powiedz mi, po co tego miejsca tak pilnujesz? Co masz do ukrycia, co?
Twój przyjaciel już dawno leży pogrzebany. Po co drążyć temat?
Dobra. Po co tego miejsca tak pilnujesz? Zależy ci na czymś tutaj. Jest coś, co masz do ukrycia?
Tak bardzo chcesz wiedzieć?
Jak najbardziej.
Chcesz wiedzieć o tym? No, proszę bardzo. Lake współpracuje z nami od praktycznie samego początku. Zawsze byłeś okłamywany.
Bo sobie żartujesz. To stary nie może być prawda, gościu. Jak on mógł od początku z wami współpracować?
Nie wierzysz mi?
Nie, nie wierzę.
W takim razie się przekonasz. Dobranoc.
O!